Cześć, dzisiaj pokażę Wam trzy bardzo proste przepisy z wykorzystaniem skyra. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym daniem, które zrobimy, będzie proteinowe danio z wykorzystaniem skyra waniliowego, serka wiejskiego i gorzkiej czekolady. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Sposób wykonania jest banalny. Mieszamy serek wiejski ze skyrem oraz do tego dodajemy startą czekoladę, może być jedna bądź dwie kostki. Wykonanie tego posiłku dosłownie zajęło mi dwie minuty i moim zdaniem jest to znacznie lepsza alternatywa od zwykłego danio, którym się totalnie na-, nie nasycicie, a tutaj przez to, że macie i skyra, i serek wiejski, i dodatek gorzkiej czekolady, to nie dosyć, że zaspokoicie psychikę, to jeszcze się tym najecie. Dobra, idę jeść. Drugim posiłkiem będą proteinowe lody. Do dania będą nam potrzebne dowolne mrożone owoce, mam akurat maliny. Skyr mam także malinowy, aczkolwiek może być naturalny i w razie potrzeby możecie wtedy dodać słodzik. I na koniec jeszcze troszkę dodam zwykłego ciemnego kakao. Jak widzicie, posiłek jest już gotowy. Wszystkie składniki wystarczy ze sobą zblendować. Ja akurat dodam dwieście pięćdziesiąt gramów owoców mrożonych, bo lubię dosyć gęstą konsystencję. I na koniec jeszcze dodałam połówkę kiwi oraz wszystko posypałam kakao. Dzisiaj będą same propozycje na słodko i lecimy z posiłkiem numer trzy. Do tego dania będą nam potrzebne mrożone owoce. Ja akurat mam znowu maliny, kakao, skyr, ja akurat mam czerwoną, czarną porzeczkę, odrobina wiórków kokosowych, orzechy, ja mam nerkowca, płatki owsiane i jeszcze wrzątek wody. Przepis będzie banalnie prosty, wystarczy płatki owsiane zalać wrzątkiem wody, poczekać aż napęcznieją, potem dodajecie skyr i dekorujecie wedle uznania.
Taki posiłek możecie przygotować nawet dzień wcześniej, zapakować go do lodówki i mieć na przykład do pracy. Jeżeli chcecie więcej takich filmów z szybkimi pomysłami na posiłki, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Możecie także mi napisać w komentarzu, jaki główny składnik ma być w kolejnym filmie. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!